Dzień dobry, nazywam się dr Paulina Piasecka i zapraszam Was na kolejną część opowieści o tym, jaka jest natura wojny hybrydowej, jakie są największe zagrożenia z nim związane i co musi wydarzyć się w państwie, aby stało się ono podatnym obiektem agresywnych działań w obszarze wojny hybrydowej. Wojna hybrydowa i hybrydowe metody prowadzenia walki stanowią olbrzymie wyzwanie polityczne, ponieważ w stosunkach międzynarodowych istnieje zakaz wykorzystania siły zbrojnej, ponieważ wykorzystanie tej siły zbrojnej zależy od interpretacji prawa międzynarodowego, a interpretacja tego prawa międzynarodowego zależy od woli politycznej. Im więcej zatem swobody w interpretacji tego, czy właściwie ktoś został zaatakowany, w jaki sposób został zaatakowany, czy aby na pewno został zaatakowany. Możecie powiedzieć, że jestem paranoiczką i że takie rzeczy się nie zdarzają. Przypomnijcie sobie jednak, jak długo wątpiliśmy w to, czy zielone ludziki, które prowadziły działania na terytorium Ukrainy, to rzeczywiście rosyjskie siły agresywne. Jak długo pozwalaliśmy sobie na to, żeby interpretować rzeczywistość w taki sposób, która jak najbardziej sprzyjała realizacji naszych celów politycznych, a przynajmniej jak najmniej realizacji tych celów politycznych przeszkadzała. Jeśli zatem wojna, zwłaszcza wojna hybrydowa, która posługuje się takimi narzędziami, które pozwalają na tego rodzaju działania, pozostanie poniżej tak zwanego progu wojny. Jeżeli agresja będzie na tyle niskiego poziomu, że będzie istniała możliwość interpretacji jej jako działania nieagresywne albo niezbrojne, albo nieprzekraczające tego momentu, tego progu, w którym katalizuje się zobowiązanie prawno-międzynarodowe do udzielenia sobie pomocy, to społeczność międzynarodowa może pozostać bezbronna. Jeżeli zatem ktoś skutecznie wykorzysta narzędzia wojny hybrydowej, to oślepi, ogłuszy i zwiąże ręce międzynarodowym mechanizmom podejmowania decyzji, tym samym pozostawiając bezbronnymi państwa, których bezpieczeństwo międzynarodowe zależy od solidarnej reakcji ich partnerów i sojuszników. Skoro zatem wiemy mniej więcej, czym wojna hybrydowa jest, skoro wiemy, a przynajmniej dysponujemy listą tego, jakimi narzędziami się posługuje, o narzędziach tych z całą pewnością porozmawiamy jeszcze w kolejnych odcinkach, to warto zastanowić się nad tym, czy łatwo jest rozpętać wojnę hybrydową, czy łatwo jest tak naprawdę wojnę hybrydową toczyć przeciwko państwu i jak to państwo powinno się ewentualnie na zagrożenia wojną hybrydową przygotowywać. Czym zatem są warunki, które sprzyjają temu, żeby atak hybrydowy przeprowadzić? Jaka sytuacja może być w państwie, które jest podatnym na wojnę hybrydową obiektem agresji? Tych warunków jest kilka. Jednym z pierwszych, chyba najbardziej powszechnych i najłatwiejszych do osiągnięcia jest przekonanie społeczeństwa o złym funkcjonowaniu administracji. Błędy urzędnicze, niekorzystne z punktu widzenia jednej lub więcej grup społecznych decyzje, sposoby zarządzania pewnymi procesami w państwie, które jak każde dysponuje ograniczonymi siłami i środkami, z całą pewnością wzbudzą czyjeś niezadowolenie. Rozgrywanie tego niezadowolenia, przekonywanie obywateli o tym, że państwo nie działa na ich korzyść albo wręcz jest im wrogie, to dobry sposób na to, aby podważyć wiarę społeczeństwa w to, że rząd i reprezentujący go urzędnicy dobrze wywiązują się ze swoich obowiązków. Podważenie tego przekonania prowadzi do podważenia legitymacji rządu do sprawowania władzy, podważa zaufanie obywateli do rządu, a to sprawia, że wtedy, kiedy trzeba uzyskać jedność i spójność, to sprawia, że wtedy, kiedy trzeba uzyskać zintegrowany społeczny wysiłek prowadzący do oparcia się ewentualnym działaniom o charakterze informacyjnym lub propagandowym, staje się to bardzo, bardzo trudne, jeśli nie niemożliwe. Zatem pierwszym warunkiem jest złe funkcjonowanie administracji. Kolejnym jest złe funkcjonowanie służb bezpieczeństwa oraz służb porządku publicznego. Dlaczego? Otóż przede wszystkim dlatego, że to te służby stoją na straży bezpieczeństwa państwa. Te służby stoją na pierwszej linii rozpoznania ewentualnych zagrożeń. To one mają najwięcej narzędzi do monitorowania tego, w jaki sposób przebiegają procesy w państwie. Czy są one naturalne, czy ewentualne pojawiające się kryzysy są wynikiem na przykład koniunktury gospodarczej, pewnej sytuacji międzynarodowej, naturalnych procesów demograficznych, czy też może wynikają z zewnętrznej ingerencji, wynikają z tego, że ktoś państwo bierze na cel i podejmuje działania, które mają na celu zakłócenie funkcjonowania najważniejszych obszarów działania państwa, najważniejszych obszarów, w których państwo świadczy usługi dla ludności, najważniejszych obszarów, w których państwo realizuje swoje zadanie polegające na zapewnieniu bezpieczeństwa, stabilności i warunków do rozwoju.
Mamy zatem złe funkcjonowanie administracji i złe funkcjonowanie służb bezpieczeństwa i porządku publicznego oraz służb specjalnych. Kolejnym takim warunkiem sprzyjającym niezwykle temu, żeby konflikt hybrydowy się toczył i żeby zagrażał temu, w jaki sposób państwo funkcjonuje, jest korupcja. Korupcja, ale nie tylko taka znana nam z anegdot o tym, że jakiś lekarz przyjął butelkę koniaku albo że ktoś w dowód rejestracyjny włożył 100 zł podczas kontroli policyjnej. Oczywiście to zjawiska negatywne, to zjawiska, które wskazują na to, że brak jest szacunku dla prawa wśród obywateli. Ale nie tylko o takich działaniach korupcyjnych mówimy. Mówimy również o korupcji politycznej, o tym, że działania na poziomie rządowym mogą być podejmowane dlatego, że ktoś wręczył łapówkę, ktoś przepłacił urzędnika państwowego wysokiego szczebla w takim celu, aby podjął on negatywną decyzję. Ta korupcja na poziomie politycznym może przecież prowadzić także do korupcji na poziomie legislacyjnym. Skąd bowiem bierze się prawo w państwie? Otóż prawo bierze się stąd, że ktoś uprawniony do tego, podmiot albo osoba, zgłasza inicjatywę ustawodawczą. Jeśli w takiej inicjatywie ustawodawczej znajdują się rozwiązania, które długoterminowo dla państwa są szkodliwe, to nie zawsze musi to wynikać z niekompetencji albo z braku strategicznej wizji rozwoju państwa, jego regionu i jego otoczenia. Może wynikać to także z działania o charakterze celowym, które na przykład umożliwi wprowadzanie procesów negatywnie wpływających na gospodarkę państwa, które umożliwi działania mające na celu destabilizację społeczną poprzez zwiększanie napięć pomiędzy poszczególnymi grupami społecznymi. Może zatem korupcja polityczna taka, która sięga poziomu legislacyjnego, wpływać na strategiczne funkcjonowanie państwa nie tylko w momencie bieżącym, ale także na wiele, wiele lat do przodu. Co jeszcze zatem może być warunkiem sprzyjającym efektywnemu wykorzystywaniu narzędzi wojny hybrydowej? Otóż przede wszystkim i chyba tak naprawdę jednym z najlepiej rozpoznawalnych i najłatwiejszych do zrozumienia warunków skuteczności konfliktu hybrydowego jest istnienie na terytorium państwa grup interesów, silnych grup posiadających partykularne interesy, które nie zawsze są zgodne z celami państwowymi albo mogą być sprzeczne z interesami innych grup obecnych w państwie. Czemu to takie istotne? Przecież funkcjonujemy w państwach pluralistycznych, przecież funkcjonujemy w państwach, w których każda mniejszość powinna odnaleźć swoje miejsce i w drodze pokojowych, demokratycznych procesów realizować swoje interesy.
Otóż przede wszystkim dlatego, że istnienie takich partykularnych grup interesów może być manipulowane z zewnątrz. Wspominaliśmy wcześniej o tym, iż społeczne ruchy protestu mogą być finansowane i sterowane z zewnątrz. Zatem, jeżeli zidentyfikujemy jako państwo agresor silną grupę interesów, która i tak jest skłonna do tego, żeby działać odśrodkowo w celu realizacji swoich indywidualnych, niezgodnych z interesami państwowymi celów, to możemy zrobić bardzo wiele rzeczy, aby jej działania były znacznie bardziej destruktywne i znacznie bardziej destabilizujące, niż byłaby ona to w stanie osiągnąć na własną rękę. Możemy taką grupę doszkolić, możemy taką grupę dofinansować, możemy zapewnić jej wsparcie, na przykład na poziomie komunikacyjnym, możemy wykorzystać własne narzędzia manipulacji, propagandy, mikrotargetowania do tego, żeby prowadzić do powstawania agresywnych narracji, żeby prowadzić do powstania takiego obrazu społeczeństwa pękniętego, obrazu społeczeństwa spolaryzowanego, które nie będzie w stanie długoterminowo działać na rzecz rozumianego wspólnie jako wspólne dobro interesu państwowego. Myślicie, że to przypadek albo kolejny przejaw paranoi? Istnieje bardzo dużo przesłanek mówiących o tym, że jednym z najlepszych przykładów tego, w jaki sposób takie narzędzie może być wykorzystane, był gaz łupkowy. Był taki moment w najnowszej historii Europy, w której wszyscy spodziewaliśmy się, że być może Europa uniezależni się wreszcie od rosyjskich dostaw naturalnego gazu. Ten moment to moment, w którym odkryto, że w Europie mogą znajdować się duże złoża gazu łupkowego. Gaz łupkowy wydobywany jest specyficzną metodą, metodą, która silnie wpływa na krajobraz, silnie wpływa na środowisko naturalne. Tą metodą jest szczelinowanie. I rzeczywiście szczelinowanie nie jest najbardziej przyjazne z punktu widzenia bezpieczeństwa środowiskowego państwa. Pytanie brzmi jednak, jak często wtedy, kiedy mówimy o bezpieczeństwie państwa, co jest bardziej bezpośrednim, bardziej dojmującym zagrożeniem? Strategiczne uzależnienie od dostaw gazu, o których decyduje Kreml, czy ograniczone terytorialnie oraz zarządzane przez świadome swoich zobowiązań klimatycznych państwo efekty wydobycia gazu łupkowego poprzez szczelinowanie.
Takich decyzji wiele państw europejskich nie podjęło ze względu na to, że szybko pojawiły się bardzo silne ruchy ekologiczne i proekologiczne, które doprowadziły do wprowadzenia rozwiązań prawnych, które całkowicie zakazały prowadzenia działań nie tylko wydobywczych, ale wręcz skupionych na poszukiwaniu gazu łupkowego. Pierwszym z takich państw, jeżeli chodzi o awangardę europejskiej walki o bezpieczeństwo klimatyczne i środowisko naturalne, była Francja, gdzie grupy tak zwanych zielonych bardzo szybko i bardzo silnie zareagowały na perspektywę wydobycia gazu łupkowego, doprowadzając do powstania inicjatywy legislacyjnej, która zakazała prowadzenia jakichkolwiek działań związanych z uzyskaniem dostępu do potencjalnie bardzo dużych zasobów gazu łupkowego. Istnieją nie tylko podejrzenia, ale także silne przesłanki mówiące o tym, że te działania zostały bardzo mocno wsparte przez Kreml, bardzo mocno wsparte przez Kreml nie ze względu na bezpieczeństwo środowiska albo piękno francuskiego krajobrazu, ale ze względu na to, że z punktu widzenia Kremla i osadzonych tam władz Federacji Rosyjskiej, potencjalne uniezależnienie europejskich państw od węglowodorów takich jak gaz naturalny przez państwa europejskie byłoby poważnym zagrożeniem dla realizacji rosyjskich strategicznych interesów. Zatem istnienie silnych grup partykularnych interesów to niewątpliwie warunek sprzyjający prowadzeniu działań, skutecznych działań w ramach wojny hybrydowej. Co więcej i na co warto zwrócić uwagę, takie grupy interesów nie muszą być wcale sztucznie tworzone. Ich istnienie może być skutkiem naturalnych procesów o charakterze historycznym, naturalnych zmian o charakterze demograficznym, pojawiania się nowych lub starzenia się innych grup społecznych. To zresztą prawdziwa sztuka. Nie inwestować niezwykle dużych środków czy sił w to, aby nowe punkty pęknięć w społeczeństwie, nowe osie polaryzacji wytwarzać. To, co działa najskuteczniej, to budowanie na naprawdę istniejących, naturalnie w społeczeństwie występujących konfliktach i obudowywanie tych naturalnych konfliktów oprzyrządowaniem, zwiększoną ilością finansów albo na przykład zwiększonymi kompetencjami w zakresie realizacji poszczególnych działań, takich jak na przykład kampanie dezinformacyjne, kampanie informacyjne, kampanie propagandowe, ruchy protestacyjne bądź też organizowanie wielkich ruchów społecznych.
Ostatnim chyba punktem, ale zdecydowanie nie najmniej ważnym, który należy wymienić, jeżeli chodzi o to, co sprzyja prowadzeniu konfliktu hybrydowego w państwie, jest centralizacja władzy. Mogłoby się wydawać to zupełnie kontrinstynktowne, czemu bowiem scentralizowana, trzymana w jednym ręku władza miałaby sprzyjać konfliktowi hybrydowemu? Wydaje się, że skupiona w jednym punkcie władza powinna skutecznie działać na rzecz bezpieczeństwa i skutecznie przeciwstawiać się ewentualnym zagrożeniom. Tak jednak nie jest. Jednym z najważniejszych narzędzi wojny hybrydowej jest zakłócanie prawidłowego przebiegu procesów decyzyjnych w państwie. Jest doprowadzanie do tego, aby państwo z własnej i nieprzymuszonej woli, a po prostu ze ślepoty lub wykorzystania agentury wpływów, działało na swoją własną niekorzyść, doprowadzając na przykład do ostracyzmu wśród partnerów międzynarodowych, doprowadzając do rabunkowej gospodarki, jeżeli chodzi o ekonomię własnego państwa, doprowadzając do potężnego zadłużenia w imię realizacji bieżących celów politycznych. Jak najłatwiej osiągnąć tego rodzaju cel? Otóż właśnie w ten sposób. W taki sposób, w którym jedynym punktem nacisku, który trzeba wykorzystać, jest scentralizowana władza. W normalnie funkcjonującym państwie, w którym władza wykonawcza, legislacyjna i sądownicza kontrolują się wzajemnie i równoważą, wprowadzenie takich czynników wpływu jest niezmiernie trudne. Trudno byłoby bowiem zliczyć wszystkich urzędników, których trzeba by było przekupić, albo wszystkich polityków, których trzeba by było ogłupić do tego, aby zaczęli działać na szkodę własnego państwa. Jeżeli mamy jednak do czynienia z władzą skupioną w jednym ręku, wtedy przekonujemy tylko jedną osobę, bądź też bardzo wąską grupkę osób. Jesteście w stanie przypomnieć sobie w najnowszej historii Polski taki moment, w którym cała władza skupiona była w jednym ręku i realizowana z dwóch raptem warszawskich lokalizacji? Nie mówimy oczywiście o tym, że to, co działo się w Polsce, sposób, w jaki polska administracja funkcjonowała i w jaki procesy polityczne przebiegały, było wynikiem wojny hybrydowej. Mówimy o tym, że sytuacja, z którą mieliśmy do czynienia, otwierała potencjalnie Polskę na zagrożenia z tego szerokiego wachlarza narzędzi wojny hybrydowej, o którym mówiliśmy. Do czego to doprowadziło i czy rzeczywiście mogło mieć jakikolwiek wpływ na przygotowanie Polski na zagrożenia hybrydowe? Całkiem sporo mówił o tym raport NIK o stanie przygotowania Polski na zagrożenia w postaci wojny hybrydowej.
O tym raporcie i o wynikach kontroli przeprowadzonej przez Najwyższą Izbę Kontroli w stosunku do polskiej administracji mówiliśmy w pierwszym odcinku podcastu Niebezpieczne Tematy dr Piaseckiej. Link do tego odcinka pojawi się tu oraz w opisie tego filmu. Zanim przejdziemy do omawiania poszczególnych narzędzi wojny hybrydowej, tego, w jaki sposób się przejawiają i tego, czym konkretnie mogą państwom współczesnym grozić, warto posłuchać tego, jak Polska jest na dziś przygotowana do wojny hybrydowej. Zapraszam do oglądania zarówno odcinka o raporcie NIK, jak i wszystkich kolejnych, w których analizować będziemy kolejne oblicza zagrożeń w stosunkach międzynarodowych. Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Współczesne stosunki międzynarodowe to fascynująca i skomplikowana dziedzina. Staje się ona coraz bardziej skomplikowana ze względu na to, że pojawiają się nowe technologie, które zmieniają to, jak funkcjonuje jednostka, jak funkcjonuje państwo, jak funkcjonuje społeczność międzynarodowa. Stają się także coraz bardziej złożone, bo coraz większa liczba aktorów pojawia się na globalnej planszy, na której toczy się rozgrywka o władzę, bogactwo i wpływy pomiędzy państwami. Już nie tylko państwa bowiem, ale także organizacje międzynarodowe, sojusze międzynarodowe, ale także organizacje terrorystyczne, grupy przestępcze, międzynarodowe, korporacje i jednostki, które dysponują na przykład dostępem do zaawansowanych technologii, stają się ważnymi uczestnikami stosunków międzynarodowych. Zapraszam Was do wspólnej drogi przez stosunki międzynarodowe, przez ich zakamarki, zaułki i przez najbardziej dręczące pytania dotyczące natury współczesnych stosunków międzynarodowych, tego, jak działają i w jaki sposób będą się rozwijać. Zapraszam do subskrybowania kanału Niebezpieczne Tematy dr Piaseckiej, do włączenia powiadomień, ale co chyba najważniejsze, zapraszam do dzielenia się Waszymi pomysłami na to, o czym moglibyśmy rozmawiać. Zapraszam.